W programie znajdują się weryfikatory. Przycisk Weryfikacja znajduje się w prawym górnym rogu programu. Jeśli przycisk jest zielony, oznacza to, że dokument nie zawiera błędów. Żółty przycisk weryfikacji ostrzega nas, że dokument może zawierać błędy, jednak pomimo ich istnieje możliwość generowania dokumentu. Jeżeli przycisk weryfikacji jest czerwony, oznacza to, że w dokumencie występują błędy krytyczne, które należy bezwzględnie poprawić. Takie błędy nie pozwalają na przejście do generowania zmiany budżetowej. Aby dowiedzieć się, czego dokładnie dotyczy błąd, należy kliknąć w przycisk Weryfikacja, a następnie rozwinąć potencjalny błąd, gdzie znajduje się jego opis oraz proponowane rozwiązanie. Co więcej, ikonka z weryfikatora przeniesie nas w miejsce, które powinniśmy poprawić i podświetli na kolor żółty. W prawym górnym rogu programu znajduje się również przycisk Saldo, który informuje użytkownika, czy saldo budżetu jest równe zero. Jeśli reguła zostanie zachowana, przycisk jest zielony. W przypadku braku zachowania reguły przycisk zabarwi się na czerwono. Po kliknięciu w przycisk Saldo pojawi się podgląd wartości budżetu dla sumy dochodów, w tym bieżących majątkowych, sumy wydatków, w tym bieżących majątkowych, wyniku budżetu ogółem, wyniku budżetu bieżącego, sumy przychodów, sumy rozchodów oraz saldo. Aby wyłączyć podgląd salda, należy ponownie kliknąć przycisk Saldo lub przycisk X znajdujący się w prawym górnym rogu.